Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanału LahnCore. No i jak co środę przechodzimy do patchnotesów. 22 kwietnia, kolejne patchnotesiki. Zaczynamy oczywiście od eventów. Tym razem bardzo skromniutko, bo jest w zasadzie tylko jeden rozdział, jeżeli chodzi o eventy, tak więc zobaczmy sobie, co tu dla nas przygotowali. Pierwszy nazywa się Boost, Boost, Boost. Bardzo ciekawie, czyli przez 2 tygodnie będziemy mogli się cieszyć zwiększonym expem o 100%, skill expem o 20% oraz item drop rate boost o połowę, czyli 50%. Niestety nie ma nic dotyczące life skilli, tak więc no niestety przykro mi. Alex też jest zawiedziony, właśnie mi powiedział. No i generalnie ten evencik będzie 24 na 7, tak więc to nie będzie tak, że działa w określonym tam odstępie czasu, tylko kiedy się zalogujemy, ten boostik będzie aktywowany, tak więc nie musimy się tym przejmować. Każdy z tego korzysta. Kolejna rzecz to jest Loyal Attendance odświeżone. Tak więc za każde logowanie się będziemy otrzymywać takie oto itemki. No i oczywiście na końcu fajny accessory box. Dwójeczka, wydaje mi się, że to jest nieco lepszy niż poprzednio. Nawet się pojawiły artizjanki, tak więc no troszeczkę ciekawych rzeczy. I tu jest bonusik, bo Crystal Extraction Tool, czyli to jest przedmiot, który w zasadzie nie da się w żaden sposób zdobyć, a da się wyciągnąć te kamyczki z broni czy zbroi, tak więc dobra rzecz, na pewno się przyda. I lecimy dalej. Ongoing Events, Mystical Ellie Water Festival, Fintos Juice Challenge, zakończyły się Refer a Friend Promotion, The Golden Goose oraz Spring Playtime Challenge. Zostaną rozdane nagrody za April Fool 2020. Jeżeli ktoś nie otrzymał, to powinien sprawdzić swojego maila. Content Major Update, bardzo wielki update, czyli pojawiają się dwa nowe eliksiry, wielce oczekiwane przez całą społeczność BDO, wydaje mi się, bo są to eliksiry, które się w ogóle nie kończą. Tak więc jeden z nich to jest 275 regeneracji HP co 2 sekundy, a drugi to jest regeneracja MP, WP lub SP co 6 sekund. I plusik jest taki, że one się nigdy nie kończą, tak więc można odpalić sobie wróżkę czy cokolwiek macie i po prostu włączyć to i nie trzeba kupować żadnych innych eliksirów, tak więc przyda się to na nodurach, czy może na siege'ach, gdzie trzeba bardzo często kombinować z mate'kami i tak dalej, żeby mieć zawsze te eliksiry, które bardzo szybko się kończą podczas porządnych starć. Ale niestety będzie to obarczone bardzo długim grindowaniem niestety, bo trzeba będzie odwiedzić takie miejscówki jak Sherekhan, Necropolis, Bloodwool Settlement czy Tshira Ruins, a i trzeba z każdej tej miejscówki zdobyć jeden przedmiot.
Na drugi eliksir, czyli ten, co regeneruje MP, SP lub WP, trzeba będzie odwiedzić takie miejscówki jak Tooth Fairy Forest, Navar Steppe oraz Manshaum Forest, czyli jak tutaj możemy zobaczyć, nie są to wygórowane spoty, ale no, mimo wszystko nie wiadomo też, jakie to są szanse, ale jak tutaj napisali, jest to rzecz porównywalna do kompasu czy mapki, a więc podejrzewam, że trzeba będzie spędzić naprawdę dużo czasu, zanim się wydropią. No i poza tym no ciekawy jestem, ile te eliksiry ważą. Czy to jest 500 wagi, 100 wagi, 1. Nie jest tu niestety napisane. Może gdzieś znajdę jeszcze informację, to postaram się podać. Kolejny major update. Pojawiły się nowe przedmioty do Epherii Karak. Tak więc jak tutaj możecie zobaczyć, wystarczy zrobić taki przedmiot, no <laughs> wystarczy. Troszeczkę trzeba będzie się pewnie namęczyć, ale jeżeli będziemy mieć ten Ebon Root Null, to będziemy mogli użyć Breezy Sail dwa razy pod rząd. Wymagania są takie, że statek musi mieć akcelerację 135% oraz hamulce 160%. Ciekawe, jakie to są hamulce. Jak hamuje na wodzie. Chociaż przynajmniej chłodzenie będzie dobre. Czyli trzeba mieć te dwa przedmioty w inventory, razem je połączyć. Żeby otrzymać ten oto item, trzeba mieć 1000 Aquila's Flower oraz jeden Aquila's Tear. Tak więc trzeba będzie spędzić pewnie trochę czasu na wyspie. Aquila Tear oraz Aquila Flower. Aha, będzie można kupić to za Crowcoin, czyli w porządku. Pojawiły się nowe itemy, jeżeli chodzi o wymianę tych właśnie monet Crowcoin, czyli Ravinia's Moss Remover, Aquila's Flower, Aquila's Tear oraz Ebon Root Knoll. Kolejna rzecz to pojawiła się do statku Focus Fire Skill, czyli będzie można przejść do specjalnego trybu strzelania, jeżeli chodzi o statki. Niestety ten tryb będzie tylko dla tych statków jak Epheria Carrack, Epheria Caravel, Galeas, Improved Epheria Sailboat oraz Improved Epheria Frigate. Kolejna rzecz to pojawili się nowi żeglarze, tak więc będą mieli nowe statystyki, jeżeli chodzi o Force Vision lub Focus. Trzeba tych żeglarzy spotkać w Valley, Lunar Halo lub Ilia Island, jeżeli chcemy ich zwerbować. Zresetowane zostały lajki, jeżeli chodzi o grupowe czaty, tak więc od teraz możemy się starać o kolejne lajki, żeby otrzymać kolejne tytuły, a na tym czas Pojawiły się te oto nagrody. Jeżeli ktoś miał złoto, to otrzymuje te oto tytuły, w zależności od tego, na jakiej grupie czatowej najczęściej spędzał czas i zdobył te lajki za silver oraz brąz. Niestety są to tymczasowe, czyli przez 3 miesiące mi się wydaje. Czyli na okres 3 miesięcy będziemy mogli mieć te koloryzowane tytuły. Jeżeli chodzi o system, to poprawili jakieś problemy z echem oraz jakimiś różnymi głosami podczas korzystania z voice chatu. Ktoś korzysta z voice chatu? Alex, ty korzystasz? Wiem, że jest takie coś, taka możliwość, ale jeszcze nie widziałem, nie słyszałem kogoś, kto by tego używał, no ale okej. Zmiany w klasach są drobne. Troszeczkę zmian u Rangera. Poprawiono problem, kiedy nie dało się użyć Vine Knot to Flow Routing Combo. Sorc drobne poprawki, Berserker drobne poprawki, Valkyria drobne poprawki, Maehwa drobny nerf, Ninja drobny nerf oraz Kunoichi drobny nerf. Pozmieniało się troszeczkę w kafrasach. Do 4 leveli kafrasów została zmniejszona ich ilość. Tak jak tutaj możecie zobaczyć, na przykład level pierwszy. Tutaj chodzi o Dim Tree Spirit, no to Opena. Tak więc do czwartego levelu są zmniejszone, ale potem te ilości są troszeczkę powiększone, tak żeby na końcu, jeżeli chodzi o level 10, wyszła i tak ta sama ilość 8260 kafrasów. Generalnie jest to jakieś przygotowanie do tego, że bardzo dużo kafrasu trzeba będzie wbijać, jeżeli będziemy chcieli mieć nowy armor, bo trzeba mieć bodajże Dim Tree na levelu 10, ale ci, którzy chcą tylko level 4, to jakby dali im szansę, żeby łatwiej dało się to zdobyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak więc drobne zmiany w questach. Jeden z najważniejszych to, że będzie się dało odzyskać Dim Magical Subweapon lub Armor, jeżeli się zgubił, tak mi się wydaje. Ponieważ czasami był problem z tym, ja też miałem kiedyś, jak zaczynałem grę w BDO, nie miałem tego za bardzo znaleźć. Poprawki w interfejsie oraz rozwiązane problemy, tego nie będziemy opisywać. I ostatnia rzecz, gdzieś tutaj widziałem link do Pearl Shopu. Nie ma, to przejdziemy sobie w ten sposób.
Tak więc, jeżeli chodzi o Pearl Shop, to mamy zestaw petów za 4235 i mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć petów. Kolejne to jest For Your Another One za 6860 pereł. Mamy tutaj dwa outfity plus Character Slot Expansion Coupon oraz możemy sobie wybrać jeden z outfitów, które mają jakiś tam do czegoś są przydatne, jak między innymi kamuflaż, Venecil, Venia Riding Attire, czyli w zasadzie trzy outfity. Plus bonusiki Secret Book of Old Moon oraz item Collection Increase Scroll. Kolejna rzecz to jest One Time Permanent Pack za 2275, między innymi jest to Morko Gear Bag. New Challenge Pack za 9520, wow, czyli ktoś chce zmienić postać, to jest ku temu okazja, troszeczkę taniej, poniżej 100 euro, tak więc będziemy mogli sobie wymienić main, sub weapon oraz Awakening, a dodatkowo dają nam inventory plus 32 sloty. Eventowy Blessing of Kamasylvia za 1250 plus bonusik. Jakiś outfit dla Wizarda. Lord Red Premium Set. Wydaje mi się, że to jest jakaś nowość. Pojawiły się z powrotem Marine Romance Outfit Set, praktycznie dla wszystkich klas, z wyjątkiem Guardiana. <laughs> Ojojoj, jak mi przykro. Teraz kolejny to jest Pavilla. Dla wszystkich klas 20% obniżki. I pojawia się zestaw Kakao Cash 10 tysięcy plus 1500 plus to oto bonusy. Na jedno konto będzie można zakupić maksymalnie dwie takie. Tak więc nie wydawajcie za dużo pieniędzy. No i to by było na tyle, tak więc tym razem dało się zmieścić no w 11 minutach, tak więc no już jestem blisko tego, żeby było ograniczone do 10 minut, jeżeli chodzi o patch notesy. Jeżeli wam się podobało, bo Aleksowi nie za bardzo, to dajcie znać w komentarzu, subskrypcję, jeżeli chcecie dalej oglądać kolejne patch notesy. No i widzimy się w następnym filmiku. Yo, yo!